Czy kiedyś wjadę którymś z nich na rejon na Mokotów? Jakaś szansa jest. Nieduża, ale jest. Ostatnia prosta do legendy wchodzi w decydującą fazę. Już mniej o przygotowaniach takich samych sobie, natomiast więcej już o samym biegu i konkretnych rzeczach, ekwipunku, myślach, strategii, które potrzebuję wdrożyć w plan pokonania tego dystansu z sukcesem. dziesięć tygodni wydaje się nie tak dużo, natomiast wydarzyło się bardzo dużo różnych przeżyć, tych radosnych, ale też tych pełnych smutku. Życie jest jak na fali, w sinusoidzie. Raz na górze, raz na dole. Trzeba dotknąć dna, żeby od niego się odbić. I czas robi swoje, czas zaciera ślady i wzmacnia nas jako ludzi. Także głowa do góry. Wszyscy nie mamy jakoś strasznie lekko. Progres techniczno-filmowy, oprócz e, samych patentów prowadzenia narracji, sprzętowy ogar. I to sobie bardzo cenię, gdyż o, zrobić co tydzień po epizodzie, to naprawdę uważam, że jest to sztuka, też jeśli chodzi o konsekwencje w dążeniach, konsekwencje w tym, co się robi, by chcieć czegoś dokonać. Jest najistotniejsza. Czasem wymaga to wielu kompromisów, ale życie jest sztuką kompromisów. Dokładnie tak. Służewiec. Patrzę pod nogi, patrzę przed siebie. Nagrywam cały czas vlogi. Ema Runs. Ostatnia prosta do ultralegendy. Żeby przebiec to trzeba być biegaczem niezłym, odpornym na różne przeciwności, które trzeszczą kości. Tak to jest. Aha. Dużo nauki, samej techniki biegania. Więcej tlenu, szybsze W B jeden. Zupełnie inna jakość. Czuję, że może być niespodzianka w postaci ukończenia tego biegu. Tak.
Ema Runs, ostatnia prosta do legendy. Niecałe dwa tygodnie do zawodów. dziesięć kilometrów emocjonalnego biegania. Trochę podsumowania. W dalszej części tygodnia duży akcent. Długi bieg na określonych częstotliwościach, potem wybieganie i już szykowanie siebie, szykowanie sprzętu, ekwipunku, budowanie nastawienia. Zapraszam serdecznie na epizod.
Środa, wczoraj jeden dzień odpoczynku, jest to tydzień poprzedzający tydzień, w którym będę wyjeżdżał na zawody i dzisiaj ostatni długi akcent, bieg z narastającą prędkością, długi, ponieważ dwadzieścia cztery kilometry na określonych tętnach i jest to też odpowiedni moment, żeby dokonać symulacji tego, jak to będzie w dzień zawodów, dlatego na śniadanie robię sobie owsiankę z bananem i z miodem. Sam trening zacznę w odpowiednim czasie po spożyciu śniadania. Na biegu będę używał odżywiania, z którym planuję pobiec zawody i w tym celu też będę ubierał kamizelkę biegową. Już mam naszykowany taki mini zestaw startowy, czyli koszulka, spodenki, skarpetki, plecak z soft flaskami, w jednym woda, w drugim Tailwind, akcesorium do nagrywania, czapka, okulary, mimo to, że na dzisiaj raczej nie będą one potrzebne, bufka i żele, no oczywiście obuwie oraz second skin, którym posmaruję się wcześniej. Generalnie nie ma co narzekać i tak było w miarę nieźle, jeśli chodzi o e, pogodę podczas e, treningów. Nie była ona najlepsza czasami w trakcie wycieczek biegowych, w trakcie wyjazdów w górach, na zawodach w górach. Ale tak to wydaje mi się, że było w miarę nieźle. Także jeżeli na początku września zrobi się trochę jesiennie, no to <laughs> no taki mamy klimat. Fajnie byłoby, gdyby na zawodach było spoko. Się ochlapałem już. Wstępie, dobra, to ogarnięte, to ogarnięte. Tętnomierz ustawiony. Tutaj latają samoloty, czasami bywa tak, że wariuje G P S. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko będzie dobrze. Kitram żele.
I... No i generalnie dobrze. Dobra, to mam, to mam, to mam, to mam. Okularów, e, okularów dzisiaj nie biorę. <laughs> Dobra, jest ok. W drogę.
Nie ukrywam, że czuję respekt przed tym treningiem i też e, ekscytację. Wczoraj przygotowywałem się żywieniowo do tego tygodnia przed zawodami. Troszeczkę bardziej świadomie wchodzę w ten okres po tych e, tygodniach przygotowania, przygotowywania do Ultra Janosika Legendy. Z tego się cieszę. Niezależnie co się wydarzy, rozwój się dzieje. To jest dobre. Zaczynam oczywiście, znaczy zacząłem dość szybko, ale potem się połapałem, że miałem spokojnie wejść na obroty, więc zweryfikowałem moje tempo. Teraz tak spokojnie będę budował te zakresy, o które mi dzisiaj chodzi. Już prawie osiem kilometrów. Zaraz zacznie się druga faza tego progresywnego ćwiczenia. Za paliwo odpowiedzialne są żele i Tailwind. I no sam jestem ciekawy. Jeszcze przede mną szesnaście kilometrów. Mokry obiektyw, ale może będzie coś widać. Pragnę zdać raport. No szalone bieganie. Szalone bieganie, szybkie bieganie. Ostatnie kilometry to już tak e, niezbyt szybko, ale wysoko na tętnie. Jedzenie przećwiczone. Dałem radę. Teraz e, cool down. I mam lekki truch na tętno sto dwadzieścia z hakiem, więc e, kawał wysiłku. Jestem cały mokry, cały, calusieńki. Calusieńki mokry. Trochę padało. No plus yy, duża wilgotność, dość ciepło. No to wow. Mocny trening. O tak! Prawda jest taka, że rzucam wolnymi myślami jak mój człowiek pro rymami. Cały czas muszę zajmować się jakimiś drobiazgami. Dlatego nie mogę lecieć sto procent w kierunku, do którego trenuję całą zimę, całą wiosnę, całe lata, potem jesień. Ale to jest życie, dlatego cieszę się, cieszę się, że mogę ładować.
Może to dobrze, może to źle. Nie wiem, specjalnie tego nie rozkminiam. Natomiast e, po weekendzie część tych rzeczy odejdzie i wtedy będę mógł się skupić przede wszystkim na biegu i montowaniu vlogów, bo z tym też pędzę, żeby możliwie jak najbardziej być na bieżąco przed y, samą legendą. Generalnie tak jest. Z tym, że na naszej szerokości geograficznej w szczególności każdy ma ten backpack, który ze sobą targa. Wiara we własne możliwości i trochę farta. A dobrze to wiadomo, że fortuna kołem się toczy. Także raz on jest, raz go nie ma. Ale nie ma tak, że w ogóle go nie ma. Ani też tak, że cały czas jest. I to generalnie niesamowite, bo wyszedłem na bieganie, zrobiłem podbieg. Te wszystkie kręte ścieżki stały się bardziej proste, a dodatkowo zaświeciło słońce. Euforia biegacza. Być może, być może to jest właśnie to. Polecam i zalecam na różnego rodzaju stresowe sytuacje. dwanaście kilometrów na luzie. Crossowy fragment, także kilka podbiegów, kilka zbiegów i wszystko pięknie. Trener obiecał, że do zawodów już będzie luźno. Trzymam cię za słowo, trenerze. <laughs> Jest tak.
No i moi mili, nadchodzi już decydująca faza naszego serialu, decydująca faza przygotowań do Ultra Janosika Legendy, bo oto jest niedziela. Za tydzień będę już po zawodach. Mam nadzieję, że szczęśliwie i satysfakcjonująco przebiegniętych. Tymczasem dzisiaj ruszam na spokojne rozbieganie, kilka przebieżek w dół i cool down. Jedziemy. Muszę zamknąć auto. O tak. Przycisk okrążenia, trening start.
Ta dokumentowana przeze mnie opowieść zaczęła się wczesnym latem, przy końcówce wiosny, natomiast teraz jest już dość jesieniarsko. Jesieniarski czas oznacza większy ruch w lasach, więcej spacerowiczów, grzybiarzy, co jest spoko, ale też więcej psów bez smyczy i potencjalnych zagrożeń dla biegacza, co jest mniej spoko. Ale nie o tym, bo zaczyna się mój pierwszy podbieg na rozbieganiu, o którym wspominałem już w wielu epizodach wcześniej. I mam taki pomysł, żebyśmy zrobili go razem. To był nie tylko podbieg, ale i zbieg od razu potem. I w pewnym momencie mój asystent kamery się zawahał. Chciałem się cofnąć, żeby pokazać mu odpowiedni kadr. Natomiast yy, po chwili zastanowienia dynamicznie ruszył dalej, więc ujęcie weszło. No to jest takie miejsce, które czasami nie chce mi się go podbiegać, kiedy jestem trochę zmęczony jakimiś akcentami, natomiast zawsze kiedy się do niego zmobilizuję, to biegnie się go bardzo przyjemnie. I dzisiaj chciało mi się na maksa, chciałem go pokazać, a biegło się naprawdę sztos. W ogóle klimat ten jesienny to jest sztos klimat do biegania. Ja w tym okresie czuję się najlepiej. Zresztą nie bez kozery jesień to pora maratońska, ale również ultramaratońska, jeśli chodzi o pokonywanie dłuższych dystansów.
dwanaście tygodni, proces budowania siebie na każdym polu, w każdej kategorii, począwszy od tężyzny fizycznej, przez budowanie expa, kończąc na mental sharku, jak mój człowiek mruwa. I wiele procesów następowało w tym czasie, mocno wpływających na całokształt. Jeszcze kilka dni temu byłem gdzieś bardzo na dole, natomiast teraz czuję się mocny, czuję się silny, jestem zdeterminowany i mam wrażenie, że to zrobię. W ogóle cała moja droga ultra wcale nie taka długa, wcale nie taka krótka. Opierała się na myśli, marzeniu o Ultra Janosiku Legendzie. Pamiętam, kilka lat temu miałem już za sobą pewne starty na dystansach ultra w biegach O C R-owych oraz Garmin Ultra Race w Gdańsku, ten o długości około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu kilku kilometrów i mój człowiek mestowy, którego serdecznie pozdrawiam, napisał na powerkowej grupie, ekipie, z którymi dzielimy wspólną pasję, których serdecznie pozdrawiam, o zapisach na zimowego Ultra Janosika. Ja wtedy odpaliłem YouTube'ka, wpisałem Ultra Janosik i o nie miałem. Filmy montowane przez, y, robione przez y, szczytografię były niesamowite. Scena opadła na dół, a ja już wiedziałem, że to jest moja misja. Dobry to był czas. W pewnym sensie był to nasz wspólny czas. Ostatni okres przed startem w Ultra Janosiku Legendzie. Finałowa rozgrywka. I tu w tym miejscu bardzo wam dziękuję. Dziękuję, że oglądaliście. Dziękuję, że wspieraliście. Dziękuję, że biegaliście ze mną. Że przeżywaliśmy te chwile razem. I oczywiście biegniemy dalej. Hejka!